Przyczyny w zasadzie nie są do końca poznane. Mówi się o rodzinnym występowaniu żylaków, ale okazuje się, że problem jest dosyć złożony, że muszą wystąpić, wystąpić liczne czynniki, takie, które składają się na późniejszy efekt w powstawaniu żylaków. Głównym elementem takim, który powoduje powstawanie żylaków, jest uszkodzenie włókien elastynowych i kolagenowych, które budują ścianę naczyń żylnych. To de facto taka patologia w budowie ściany naczyń żylnych doprowadza do niewydolności zastawkowej i odwracania się przepływu w żyłach.